Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dziś rozpoczynamy od ciekawych doniesień z marsjańskiej sondy Maven. Tematem odcinka będzie niezwykła neolityczna piramida odkryta podczas wykopalisk w Chinach. Przybliżymy Wam również kwestię kolejnego już zabójczego wirusa z Chin oraz na zakończenie opowiemy o ostatniej erupcji wulkanu Sinabung. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. No i może jeszcze zaprosić Was na nasze inne kanały oraz transmisje na żywo prowadzone regularnie na serwisie YouTube oraz Twitch T V. Sonda kosmiczna Maven należąca do amerykańskiej agencji NASA wykryła ultrafioletową poświatę w nocnej atmosferze Marsa, która do tego powtarza się dokładnie trzy razy w ciągu nocy. Astronomowie zauważyli również, że jej intensywność zmienia się wraz z porami roku. Obserwacje zostały przeprowadzone przez sondę Mars Atmosphere and Volatile Evolution, która bada czerwoną planetę, będąc jej orbiterem. Satelita widział poświatę w nocy na wysokości około siedemdziesięciu kilometrów, a jej najjaśniejszy punkt miał około tysiąc kilometrów szerokości. Dane z Maven wykazały, że pulsacje pojawiają się tylko w okresie wiosenno-jesiennym, a sam proces zaczyna się zaraz po zachodzie słońca i kończy o północy. Poświata pojawia się wówczas, gdy promieniowanie ultrafioletowe słońca przenika przez atmosferę Marsa i rozkłada dwutlenek węgla i diazot na atomy węgla, tlenu i azotu. Następnie atomy przenoszą się na nocną stronę planety, gdzie zaczynają opadać w kierunku powierzchni. I kiedy tak się dzieje, atomy azotu i tlenu łączą się, tworząc tlenek azotu i emitując światło ultrafioletowe. Ten efekt nocnej poświaty jest dobrze znany na Ziemi i został już wcześniej zarejestrowany na Marsie, ale naukowcy twierdzą, że po raz pierwszy ustalono, że ten proces ma jakiś rytm. Ciekawe jest również to, że blask przenosi się na biegun południowy planety, choć naukowcy jeszcze nie wiedzą, dlaczego tak się dzieje. W Chinach archeolodzy na północy prowincji Shaanxi odkopali nieznane dotąd nauce miasto Shimao, które posiadało nie tylko najpotężniejsze mury fortecy, ale także ogromną piramidę zbudowaną mniej więcej w tym samym czasie co Wielka Piramida w Egipcie. Szczegóły tego odkrycia, nazwanego już jednym z największych w chińskiej archeologii, przytacza magazyn National Geographic. Ruiny tego miasta przez wiele lat uważane były za część Wielkiego Muru Chińskiego i dopiero wykopaliska przeprowadzone w ostatnich latach dowiodły, że jest to odrębne miasto, które było bardzo potężne.
Wszystko zaczęło się od tego, że okoliczni mieszkańcy zaczęli znajdować w ruinach jadeitowe dyski, ostrza i nawet berło. Sęk w tym, że w tym regionie nie ma jadeitu, a zatem musiał on tam zostać sprowadzony. Już pierwszy sezon wykopalisk doprowadził do odkrycia potężnych murów fortecy. Później okazało się, że otaczają one masywną piramidę o wysokości siedemdziesięciu metrów. Datowanie węglowe wykazało, że Shimao, jak obecnie nazywa się to miejsce, zostało zbudowane około cztery tysiące trzysta lat temu, a więc prawie dwa tysiące lat przed budową najstarszej części Wielkiego Muru i na pięćset lat przed osiedleniem się cywilizacji chińskiej na centralnych równinach. Piramida jest praktycznie w tym samym wieku co miasto, co znaczy, że została zbudowana mniej więcej wtedy, gdy w Egipcie powstawała Wielka Piramida w Gizie. Naukowcy uważają, że chińska piramida była o połowę mniejsza, a jej cel budowy był zupełnie inny niż uważa się w przypadku Wielkiej Piramidy. To miasto powstało na wzgórzach nad rzeką Tuwei, a krwawe wojny w tym regionie toczyły się od tysięcy lat, dlatego też miasto zostało potężnie ufortyfikowane. Piramida, zdaniem naukowców, była jednym z elementów obrony regionu i została ona wzniesiona na najwyższym ze wzgórz. Miała się składać z dwudziestu poziomów i była bardzo dobrze widoczna z każdego miejsca w mieście. Górna kondygnacja została zaaranżowana do zamieszkania i prawdopodobnie była używana tylko przez elitę. Miała ona obejmować luksusowy kompleks o powierzchni około osiemdziesięciu jeden tysięcy metrów kwadratowych, między innymi z własnym zbiornikiem na wodę, warsztatami rzemieślniczymi i świątyniami. Naukowcy uważają, że nikt tak naprawdę nie mieszkał tam na stałe, ale podczas wojen miejska elita chowała się w jej murach, aby chronić się przed wrogiem. Z piramidy Shimao rozchodziły się we wszystkich kierunkach kilometry różnych murów, tworząc potężną linię obrony. Naukowcy szacują, że do budowy tych wewnętrznych murów potrzeba było sto dwadzieścia pięć tysięcy metrów sześciennych kamienia. Tajemnicą pozostaje, w jaki sposób ludziom z neolitu udało się rozwiązać tak trudne zadania inżynierskie. Według archeologów miasto liczyło od dziesięciu do dwudziestu tysięcy osób i w swoim czasie było metropolią na skalę światową. Szacuje się, że łączna długość murów twierdzy przekraczała dziesięć kilometrów. I co ciekawe, nie ma wzmianki o tym mieście w żadnym źródle pisanym, ani w żadnej ustnej legendzie. A tymczasem Shimao to obecnie największa znana osada epoki neolitu w całych Chinach. W Chinach odnotowano pojawienie się nowego ogniska wirusa nazwanego S F T S, a więc Severe Fever with Thrombocytopenia Syndrome, który jest przenoszony przez kleszcze. Zdaniem naukowców jest on o wiele bardziej niebezpieczny niż osławiony już SARS-CoV dwa. Według najnowszych danych z sześćdziesięciu osób, które zostały zarażone, siedem z nich zmarło. Pierwszą infekcję stwierdzono w prowincji Jiangsu, a później wirusem zarazili się również mieszkańcy prowincji Anhui na wschodzie Chin. Na domiar złego, objawy zakażenia obejmują kaszel i wysoką gorączkę, czyli są bardzo podobne do COVID dziewiętnaście. Lekarze poinformowali, że u pacjentów zaobserwowano również spadek liczby białych krwinek oraz płytek krwi.
S F T S nie jest zupełnie nowym patogenem, ponieważ pierwsze przypadki choroby przenoszonej przez kleszcze odnotowano jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku w wiejskich częściach prowincji Hubei i Henan. Chińscy wirusolodzy wyizolowali tego wirusa dopiero w dwa tysiące jedenastym roku. Obecny wskaźnik śmiertelności z powodu wywoływanej choroby wynosi od szesnastu do trzydziestu procent, zgodnie z chińskim systemem informacyjnym kontroli i zapobiegania chorobom. Podczas gdy infekcja jest przenoszona głównie przez ukąszenia kleszcza, nie można wykluczyć transmisji również między ludźmi. Jak twierdzi doktor Sheng Jifang, lekarz ze szpitala przy Uniwersytecie Zhejiang, wirus może być również przenoszony przez krew lub śluz. Indonezyjski wulkan Sinabung rozpoczął swoją pierwszą od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku erupcję. Do zdarzenia doszło siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt osiem czasu uniwersalnego. Władze Indonezji twierdzą, że sytuacja jest pod kontrolą, jednak nakazują mieszkańcom i turystom przebywanie poza promieniem trzech kilometrów od krateru. Lokalni eksperci twierdzą, że pióropusz wulkanicznego pyłu osiągnął wysokość czterech i pięciu kilometra. Są to jedynie spekulacje, ponieważ sam popiół nie był dostrzegalny na zdjęciach satelitarnych, a estymacja opiera się na fotografiach z poziomu Ziemi. Niestety, ale zasłaniały go znajdujące się nad tym obszarem chmury, co znacząco utrudnia precyzyjną ocenę sytuacji. Kolejna erupcja miała miejsce już w dzień później, o godzinie dziesiątej osiemnaście czasu uniwersalnego. Wówczas popiół wulkaniczny wzniósł się do wysokości aż trzech i trzech dziesiątych kilometra. Co ciekawe, choć popiół wulkaniczny pokrył spore obszary kraju, władze twierdzą, że erupcja nie jest na tyle niebezpieczna, aby wymagała przesiedlenia mieszkańców. Jest to dość ciekawy pogląd, biorąc pod uwagę, że opady popiołu zostały zgłoszone aż w Berastagi, czyli około trzydzieści kilometrów od wulkanu. Jednak jak dotąd nie odnotowano ofiar spowodowanych przez erupcję. Urzędnicy wraz z lokalnym personelem wojskowym i policją rozdali tysiąc pięćset masek przeciwpyłowych i pomagali miejscowym w pozbywaniu się popiołu wulkanicznego z ich dróg i pól. Lokalna straż pożarna wysłała aż pięć ciężarówek do pomocy w sprzątaniu. Wulkan Sinabung obudził się w dwa tysiące dziesiątym roku po blisko czterystu latach snu. Jego erupcje nasiliły się w dwa tysiące trzynastym roku i trwały przez kilka następnych lat. Sinabung od tamtej pory wybudza się co kilka lat i wywołuje duże zamieszanie w tej części świata. Najtragiczniejsze wydarzenia związane z tym wulkanem miały miejsce w lutym dwa tysiące czternastego roku, kiedy to z jego powodu zginęło aż szesnaście osób. Łącznie żywioł ten pochłonął życia dwudziestu trzech osób.
No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesują Was tego typu treści, gorąco zachęcam do sprawdzenia naszej strony internetowej zmiany na ziemi kropka p l, zaobserwowania naszych mediów społecznościowych oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, no i oczywiście obserwowanie naszego stale rozwijającego się projektu Tylko Gramy. Jeżeli interesują Was gry komputerowe, bądź też chcecie posłuchać, jak ja oraz prowadząca kanał Tylko Nauka męczymy się z różnymi produkcjami, możecie czuć się zaproszeni.